Zaczynamy challenge dla Ignasia, szesnaście przysiadów. Moi drodzy, z radością świętowania trzeciego maja łączymy radość pomagania. Tak czy nie? Uwaga, zaczynamy odliczanie i ćwiczenia.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnaście.
Nominujemy następujące szkoły do szesnastu przysiadów dla Ignasia.
Zespół Szkół w Kobylnikach.
Szkołę Podstawową imienia Olimpijczyków Polskich w Górze.
Nominujemy jeszcze Szkołę Kazimierza Wielkiego w Kruszwicy.
Pozdrawiamy Ignasia.